Siema. W kolejnym filmie. Ten film jest kontynuacją poprzedniego. Tutaj jest dalsza część dnia. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego, to zapraszam do nadrobienia. Zbierałem baliki z łąki i przywoziłem na gospodarstwo. A w tym owijanie bali, trochę z bydła i transport ziemi 60. Także zapraszam do oglądania. Do tej pory padało, nawet na miarkę nie wejrzałem, ile deszczu jest. Teraz przestało. Się rozjaśniło, jest za chwilę 13. Gospodarz już jest. Zakładamy folię i działamy. Kurde, wszystko mokre. I owijamy. Trzeba oponę przytargać. Kurde, będzie ciężko je stawiać. Podłożyliśmy za blisko opony. I jeden balik nam się wyłożył. O, tak, widzicie? Na płasko. I trzeba go postawić. <laughs> I trzeba to jakoś zrobić przy pomocy ciągnika i drugiego bala. Bo tak ręcznie go próbowaliśmy we troje. To wam powiem, ani <laughs> go nie mogliśmy ruszyć. Czekajcie na dwie poprawki. Trzeba zrobić, bo tu są blisko bale. Ciekawe, czy nie rozharatam go. Czy się uda, czy się nie uda. Są dwa uda. Jedno udo jest, że się uda, a drugie, że się nie uda. I trafiliśmy, że się udało. A nie rozerwał się. Bajka. Jest pięknie. Jaka prognoza? Jak to wygląda na radarze? A, już nie pada. A, popchnąć. Popchnąć balika trzeba będzie, bo się wrzyna w to.
W kółko. Tam jest wcięty. Już raz jednego popychałem, bo ściąga w stronę kółka i się może folia rozedrzeć. No, tyle już owinęliśmy. Tyle nam jeszcze zostało. 2, 4, 6, 8, 10 i ten 11 na turze. No w miarę. Godzina. Godzina i za połową jesteśmy. I w takich warunkach fajnie się owija. A nie po nocach. No i ostatni. 14:35. I koniec. Teraz słońce wyszło, nie? Się zrobiła 16. Chwilę przerwy w domu. Mama mi rękawiczki zabrała, bo tak chwyciłem, jak wychodziłem, patrzę, dziewiątki. Mówię, nie moje. Mama pewnie ziemniaki wybiera w przechowalni, idę zamienić. Kubotę muszę wydmuchać sprężarką, bo trochę błota się naniosło, także trzeba ją wyczyścić. Bo w lepszym ją stanie brałem, także muszę ją w przyzwoitym oddać. Jak byłem w domu, podzwoniłem, bo jesteśmy na etapie zakupu fotelika do samochodu kolejnego, bo ten oddaliśmy szwagierce, bo urodziła. No i ciekawych rzeczy się człowiek dowiaduje, bo najpierw dziecko trzeba przymierzyć do fotelika, a później fotelik do auta. Czy dziecko pasuje do fotelika i czy fotelik pasuje do auta. Także nie da się tego kupić przez internet, trzeba podjechać do sklepu i poprzymierzać. Także no, jak mnie ojcowie jacyś oglądają, najtaniej jak do tej pory wyhaczyłem w Bobasie w Łodzi, w Teofilowie. I tam jakieś lepsze rabaty mają. Jak powiecie, że od ich stałego klienta jesteście, nie? Czy tam 10-15%, także możecie czasami wyhaczyć cenę lepszą niż jest w internecie. No. W większości pewnie to nie obchodzi, ale może ktoś skorzysta, nie? Dawaj. I oddaj rękawiczki.
To ci oddać?
Rękawiczki.
A tam twoja mówi takie jakieś luźne.
Domyślam się. Już te ziemniaki ci wyniosę, tylko muszę rękawiczki mieć. <laughs> Tyle bali jest. Także zapas na chwilę będzie.
No, Gorzowska do zaorania, a łąka do nawiezienia gnojówką. Do nawiezienia gnojówką. Dobrze to brzmi? Gnojówka do rozlania na tej łące jest. O. I drugi pokos powinien być w miarę. Taki jest plan w sumie. Bajka. Drzwi otwierane z dwóch stron. Od czasu do czasu taki bajer się przydaje. Jeszcze muńka stamtąd. Za chwilę przemeblujemy, tylko idę bramę zamknąć na pola. Tam od drogi już zamknąłem. Bo dostawa ma jutro przyjechać. Dwa nowe mumki mają przyjechać. A jak na razie nie ma gdzie ich wrzucić. Także trzeba zrobić miejsce. Co ty tam już bierasz? Mumek? Ty już masz kantarkę?
No, nie strasz go, matko, bo zaraz wyleci, no.
Nie odzywam się.
Co tam nagadasz do niego?
Kantarkę już masz. Piękną kantarkę masz.
Idź tam w tą stronę.
Tam od krów? Ty głupku, ty. Dobra, już mniejsza z ustawieniem. Chyba dobrze patrzy.
Odstawa, ja idę granulki tam dać.
Muniek mi.
Zaraz się odwiążę. No. Delikatnie, Jezu, czy ty musisz tak hałasować?
Hałasować, jak to ktoś gwoździem przybił, czy co?
Nie wiem, może Robert.
Zahaczone jest. To weź to odczep.
Weź.
Normalne wygrodzenia trzeba zrobić, a nie w klitkach trzymać. Co weź?
Przytrzymaj go, ja wezmę granulki i dosypię.
Muniek, ty już jesteś za duży.
A jak ktoś głowaty i źle zrobił, to nie miej pretensji do mnie.
Ja tego nie robiłem.
No ja też nie. Jak zrobiłam, to zrobiłam dobrze. Poczekaj, poczekaj. Żeby ci nie uciekł.
A gdzie ma uciec? Gdzie go wiążemy na początku?
Tam no. Idzie uciekł. Połamie.
Jak jest na tym, to nie połamie.
No jak idziemy? No. Pomalutku, pomalutku idziemy. Będziesz miał dużo miejsca.
Chodź. A! Chodź, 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 chodź. Czekaj.
Będziemy zachać, żeby...
Czekaj, jest tu jakieś kółko, jest jakieś kółko. Przycisnąć powrozek.
Tam masz granuleczki. Bierz granuleczki. Uwiążemy cię ładnie. Będziesz miał dużo miejsca. Wiesz?
Ja ci powiem, tu jeszcze byka nie było. Chyba. Uwiązanego.
Co to będzie pierwszy? Mumuś będzie pierwszy. Czekaj no. Uwiążemy cię tak delikatnie, żebyś się nie szarpał. O. Dobrze masz? Da się.
No już ciaśniej nie da rady. Szyję to ty masz wąską. Znaczy chudą.
Szczupło. No. Mumek.
Ciekawe, czy to wytrzyma. No, tu sobie przeciągłeś. Tu sobie przeciągłeś.
Zaraz ci dam kiszonki, muszę zamykać, żeby się coś puścić. Nie uciekł. Nie wiuj, no.
Ale tu to przeciągniemy, przeciągniemy. Sytuacja chwilowa. Póki tamte się nie sprzedadzą. <laughs> Czyli tak z półtora miesiąca.
Chyba nie ściągniesz, Mumuś. Ale. No, idź. To można nóż, no. Hop, hop, hop. No. Kuperek do przodu, do przodu.
Masz wszystko. Musisz tu być, bo na twoje miejsce czekają inni.
Kolejka jest.
Tak. I to dwie sztuki. Aż. Czekają na twoje miejsce. A? Ci się łóżko zawieruszyło.
Trzeba mu kantarkę może założyć.
Granulki.
To w sumie by pasowało obojnik wyrzucić. Czy masz tam kogoś chętnego?
Rano był wyrzucany.
Tam, gdzie on stał.
A, tutaj.
Jak jutro mają przyjechać.
A co, mają przyjechać jutro?
Te?
Aha.
No, słyszałem, że mają jutro przywieźć. Dwa cielaki. To by pasowało już ogarnąć tą grudkę. Miśki. A wy czekacie na jedzenie, nie? Jeszcze nie zjadłyście wszystkiego. Jeszcze w korycie jest. Także nie macie co narzekać. Kurde, tu nawet błota nie ma. Elegancko. Ja myślałem, że się w błocie będę topił. A tu nie. Ale obojnik by się przydało podgarnąć kiedyś. Bo strasznie dużo miejsca już zajmuje. <laughs> Tam już widzę, wywalają. <laughs> Taki ślimak będzie dookoła. Tutaj już jest za wysoko, żeby rzucać, to tam wyrzucają. A ty co tutaj tak podglądasz? Misioku, pisioku?
Może im tego.
No, i grudka ogarnięta. Można wrzucać cielaki. Nie? Cielaki? Będzie was tu więcej. Teraz. Ale się rozpadało. Jakaś chmurka znowu nas chwyciła. I tak co chwilę przepaduje. Ciekawe, ile po weekendzie będzie w miarce. Wycinarkę muszę odczepić. Tam jest belka do 60. Bo jadę 60 z tą przyczepą. Po tą ziemię. No.
Tyle na niej ziemi mam. Trzeba ten odbój z tyłu po prawej stronie wymienić, bo już się rozleciał całkiem. Resor jest prościutko. Zaraz się metal o metal będzie opierał. I ogień! Tu, za to. Za to złap.
Za to.
No.
Za to.
No tak, żebyś mikrofonu nie zasłonił. Niżej. Niżej, o tak. Tak trzymaj. Zgaśnie ci zaraz mój... Tak, ekranik ale dalej nagrywa.
Jeszcze trzymać.
Idealnie.
Dobra. No. To dobrze.
Jedna przyczepa. Godzina po 18. Na dzisiaj to wszystko w tym filmie, także więc standardowe. Jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie. I do następnego. Cześć!